Wczoraj było gorzej, dzisiaj lepiej. Co się zmieniło? Czy to kwestia ustawienia, czy charakterystyka trasy, czy jeszcze coś innego?
Nie, mieliśmy wczoraj za twardy samochód, za twarde opony i nie mogliśmy w związku z tym złapać rytmu. A, a dzisiaj no, myślę, że byliśmy w dobrym, na dobrym poziomie, jeżeli chodzi o wszystko.
Jest dużo punktów w Mistrzostwach Europy, chyba jest pan szósty w tej chwili, zaczynając od tego rajdu.
No nawet nie, nie, nie mam pojęcia.
Czy, czy to znaczy, że, że będzie szerszy program w Mistrzostwach Europy? Jesteście zgłoszeni na I P R.
No, nie tylko my. Kolega Kajetanowicz zdobył więcej punktów i też jest zgłoszony do Mistrzostw Europy.
To już jest trzeci.
No.
Ale i przyjedziecie.
Tak, tak.
A dalej kalendarz może się jakoś zmienić jeszcze? Czy?
Nie wiem, kolego, zupełnie, nie mam pojęcia. Wszystko zależy od tego, jak się będzie układało. W pracy, w życiu rodzinnym.